Szanowni Państwo, kwiaty Wołynia to kwiaty lnu, tak kruche, tak delikatne jak życie tych niewinnych ofiar, często dzieciątek, nawet tych w łonie matek. Ale ad rem, drodzy Państwo, mimo ogromnej, bezprecedensowej skali pomocy udzielonej przez Polskę w ostatnim czasie Ukrainie, nie widzimy żadnych, nawet najmniejszych oznak przełomu, jeśli chodzi o ukraińską politykę historyczną. Kult zbrodniarzy, ludobójców, terrorystów trwa w najlepsze. Bandera, Szuchewycz, Szeptycki, cześć oddawana członkom zbrodniczych organizacji takich jak OUN czy UPA, to nie tylko rok 1943, drodzy Państwo. To jest ukraińska rzeczywistość, ukraińska codzienność tu i teraz. Ci zbrodniarze stają się patronami ulic, skwerów, stadionów. To są przykłady zaledwie z 2022 roku. Symbolika wspomnianych zbrodniczych organizacji OUN, UPA, organizacji ukraińskich nacjonalistów i ukraińskiej powstańczej armii jest na Ukrainie wciąż żywa, jest powszechna, a banderowska czarno-czerwona flaga stała się praktycznie nieodłącznym elementem towarzyszącym państwowej fladze Ukrainy. Drodzy Państwo, wobec pamięci polskich ofiar zabitych przez Ukraińców należy się wyrazić stanowczy sprzeciw. Nie możemy kultywować na naszych ziemiach i pozwolić na kultywowanie na ziemiach ukraińskich zbrodniarzy i ukraińskich organizacji zbrodniczych. Pamięć o polskich ofiarach ukraińskiego ludobójstwa to nasz obowiązek, to obowiązek każdego, kto mieni się Polakiem. Tymczasem same władze w Polsce wolą ten temat zamilczeć, ocenzurować w imię bliżej nieokreślonej poprawności czy bieżących nastrojów politycznych. Wystarczy wspomnieć, jak potraktował kapelana środowisk kresowych księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego pan prezydent Andrzej Duda. Kapelana, który słusznie upominał się o tę prawdę, nie tyle go nawet odprawił z kwitkiem, co potraktował w sposób niezwykle arogancki. Władza w Polsce ten temat traktuje w sposób wręcz prowadzący do, ja bym to nazwała, polityki anulowania pod tytułem, chciałoby się rzec, ciszej nad tą trumną, ale drodzy Państwo, my nie mamy nawet tych trumien, nie mamy ciał, nie odbyły się ekshumacje, nie odbyła się żałoba, dlatego władza, która mieni się Polską, a która nie domaga się dopełnienia tej żałoby, a która wprowadza żałobne nastroje, bo wojna na Ukrainie powinna być jak najszybciej rozliczona i jak najszybciej wysadzona ze swoich stołków i funkcji.